Hejka widzowie, z tej strony Z X siedem. Dzisiaj osiemnasty dzień, to znaczy, że do świąt pozostało tylko sześć dni, czyli mniej niż tydzień. Zaczynamy od kalendarza, dzisiaj ba- do babci jeszcze wyjeż- wyjechamy. No co? Zabieramy się do filmu. Uuu. To co, zaczynamy od kalendarza. Osiemnasty dzień tutaj. Kinder Chocolate. Wow, zgadłem. Dzisiaj osiemnasty? Jest sir. Dobra. Dzisiaj jeszcze będę kontynuować dekorowanie ciastek. To co? Zabieramy się? Nie. Treści. No tak. A. Mogę. O, trzy star dropy. To fajnie.
Epic.
O, podwyż y, tego punktów. Żetonu. To nadal nazywam żeton. Dobra, podwajacz X P. <laughs> Dobra, prezenty. Co dzisiaj? To znaczy już to co może być. To jest chyba Stardrop, tak, wiedziałem. Już zobaczyłem sobie ten, jakie będą. To już to zaspoilerowano takie trochę. Nie problem. Dobra. Wow.
Tak, coś takiego. Takiego. Okej, dobra. Dobra, dzisiaj do babci znowu, ale także jedziemy do Intermarsza po e, Lejsy Maxy. Aha. Mogę wam powiedzieć, czego korzyst- z czego korzystam do nagrywania. Po pierwsze, do nagrywania korzystam z Samsunga Galaxy A pięćdziesiąt cztery. Gdyby się on zepsuł, mam tego naprawionego. Sam naprawiłem. Samsunga Galaxy A dwadzieścia E. Mogę wam pokazać. Taki porysowany, bo to używany wyświetlacz. No proszę bardzo, dwadzieścia E. No to ja mam taki telefon. E, ma dwa aparaty, jak widzicie. E, no, to jest taki fajny. E, do edytowania korzystam z CapCuta. A niestety nie ma śniegu. Poza tą stertą. Um, jako głośnik domowy korzystam z J B L Go trzy. Słuchawki jakieś y, Panasoniczki. E, fajne. Wszystko fajne. Więc y, jeżeli chodzi o nagrywanie, bardzo polecam Samsunga Galaxy A dwadzieścia E. E, przepraszam, A pięćdziesiąt cztery. Ale y, A trzydzieści cztery jest tak samo dobry jak ten. Po prostu A pięćdziesiąt cztery jest po prostu lepszy we wszystkim. Oj. No to co? To jest z plusa telefon. Oczywiście to nie... Ja takiego nigdy nie posiadałem, bo to tak naprawdę oryginalnie nie mój telefon. Moja najlepsza przyjaciółka Wiktoria mi go dała. Zepsuty oczywiście był, zepsuty ekran. Ja naprawiłem i co? No jest sprawny. Nokia, któremu znowu klawisze wypadły. No, znajduje się to gdzieś tutaj normalnie. Ja mówię, że... Oj. Się gdzieś znajduje tutaj.
Mówiłem, to odpada. Nie wiem czy... No nie ma coś, taśmę muszę dwustronną dać temu. No tak, ten nie... No tak. Zapomniałem, muszę wziąć te klawisze, czy ja w tą kieszeń nie chowałem? Nie. Jezu, a w którą? Zapomniałem. No dobra, ona niezbyt działa. No ale mam nadzieję, że będzie się podobało, a nam już pozostało tylko sześć dni. Dobra, jesteśmy. Idziemy do babci. Muszę jeszcze zmienić hasło tego głupiego Librusa. Chociaż ta aplikacja jest kompletnie zero na dziesięć. No wiem. Perfekcyjnie. Bateria mi pada. Szczęście wziąłem ładowarkę. Jest. Wszystko musi paść. Bro. Dobra, idziemy do babci. Dobra, jesteśmy. Hej, babcia!
Dziękuję.
O, szukałem Maksików.
Co? Czego szukałeś?
Lace Max będę mógł?
Mhm.
Max. Lace Max. Aha, co? Ale za chwilę sobie się tylko napiję.
Jak tam w szkole?
Dobrze.
Uspokoili się już?
Mm-mm.
A ty nie zwracaj na nich uwagi. Prawda?
Tak. Hejka, mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie i subskrybujcie, a ja was witam jutro.